Boeing siedem osiem siedem Dreamliner lecący do Londynu z indyjskiego miasta Ahmedabad zaczął tracić ciąg i opadać wkrótce po starcie, niemal natychmiast po oderwaniu się samolotu od ziemi.
Samolot osiągnął maksymalną zarejestrowaną prędkość lotu sto osiemdziesiąt węzłów, a bezpośrednio potem wyłączniki odcięcia paliwa silnika pierwszego i silnika drugiego przyłączyły się kolejno z pozycji run-off na cut-off w odstępie jednej dziesiątej sekundy. Silnik N jeden i N dwa zaczęły tracić moc w stosunku do wartości startowych, ponieważ odcięto dopływ paliwa do silników.
W ostatnich chwilach lotu jeden z pilotów zapytał drugiego pilota, dlaczego odciął dopływ paliwa. Drugi pilot odpowiedział, że tego nie zrobił, czytamy w raporcie. Wstępny raport nie wyjaśnia, w jaki sposób wyłączniki mogły przełączyć się do pozycji odcięcia paliwa w trakcie lotu.
Do with the switch. It isn't simple, as simple as the light switches uh, at home.
Wyłączenie odcięcia paliwa nie jest takie proste, jak z włącznikami światła w domu.
You have to physically, but uh, um, not pull the pin, but if you have it pulled program, then it can So you do have to do it on purpose, not accidentally stopping the wrong position.
Trzeba to zrobić fizycznie, ale robimy to niezmiernie rzadko. Na przykład jeśli silnik się zapali, nie chcemy, żeby był włączony, chcemy go wyłączyć, więc ustawiamy go w pozycji odcięcia. W takiej sytuacji obaj piloci muszą potwierdzić działanie i muszą potwierdzić, czy wyłączają właściwie silnik.
Very rarely that.
Dowódca samolotu był bardzo doświadczony, miał ponad piętnaście tysięcy godzin nalotu, był również instruktorem Air India. Drugi pilot miał nalot trzy tysiące czterysta godzin. Indyjski minister lotnictwa zaapelował, aby nie wyciągać pochopnych wniosków i poczekać na pełny raport.
Have to appreciate all the uh, the pilots and the crew in this country are putting into the aviation.
Doceniam wszystkich pilotów, są oni kręgosłupem naszego lotnictwa cywilnego. Mam obowiązek również dbać o ich dobrostan i dobre samopoczucie, zwłaszcza w tak trudnych chwilach.
They are the backbone of this uh, civil aviation. They are the primary resource of civil aviation, and we care for the welfare and the well-being of our pilots.
Nie wyciągajmy więc pochopnych wniosków w tym etapie. Poczekajmy na raport końcowy.
Rodziny ofiar katastrofy domagają się szybkich i jasnych odpowiedzi, sprawiedliwości i reakcji władz, żeby już nikt nie musiał cierpieć tak jak oni.
Chcemy, aby śledztwo było neutralne, a sprawcy zostali ukarani. Nie chcemy, żeby ktokolwiek inny zginął z powodu podobnej nieostrożności.
भी इसके अंदर precautions लेने हो वो सारे government ले, ताकि ऐसा हादसा कोई कभी भी कहीं भी किसी के भी।
Chcemy, żeby rząd podjął wszelkie środki, aby ludzie nie tracili ponownie członków swoich rodzin w takich wypadkach.
Raport na tym etapie śledztwa nie formułuje żadnych oskarżeń ani zaleceń w stosunku do producenta, czyli koncernu Boeing, ani producenta silników. Zarówno Boeing, jak i linie Air India nie ustosunkowały się jeszcze do treści raportu. Katastrofa z dwunastego czerwca była jedną z najtragiczniejszych w historii indyjskiego lotnictwa. Piotr Kieraga, Republika.